Jest sierpień czterdziestego drugiego roku. Co wydarzyło się tutaj w Słupnie, że jest pomnik, miejsce, do którego wiele osób przychodzi i pamięta o tych wydarzeniach sprzed no, bardzo wielu lat?
Doszło tutaj do zbrodni, masowej zbrodni wojennej, egzekucji na Polakach. Grupa dwudziestu Polaków została powieszona na zbudowanej szubienicy. Był to środek represji, kara za wydarzenie, do którego albo doszło, albo nie doszło. To jest strasznie, strasznie ciężka sprawa. Co tak naprawdę się stało? Teoretycznie taka kanoniczna wersja, którą mamy zapisaną i o której zresztą sam pisałem, zajmując się tym tematem wiele lat, jest taka. Członek R A D, czyli to była taka niemiecka pomocnicza służba paramilitarna, zajmująca się też pracą dla Rzeszy, wracając wieczorem do domu, pod wpływem alkoholu przewrócił się na rowerze, poobijał, trafił za późno na apel i powiedział: grupa Polaków mnie pobiła. Następnie miał wsiąść z żołnierzami niemieckimi do samochodu i przejeżdżając tutaj przez okolice miał wskazać dom braci Popławskich, czterech synów, wskazać jednego z braci Popławskich, który miał go pobić, a następnie bracia mieli zostać zatrzymani. Skazany jako winny pobicia miał zostać powieszony. Bracia trafili do więzienia, po czym nastąpiła jakaś zmiana, będąca prawdopodobnie wynikiem rozgrywek wśród administracji niemieckiej Płocka, w wyniku której zdecydowano się na zastosowanie środka odpowiedzialności zbiorowej, czyli powieszenie dwudziestu Polaków. Natomiast to, co dla mnie jest wyjątkowo ciekawe, co nie daje mi spokoju i no, tematem zamordowanych w Słupnie zajmuję się prawie od pięciu lat, przy czym przełomowe było oczywiście dotarcie do dokumentów wytworzonych przez stronę niemiecką. To, to, co jest najbardziej ciekawe, to to, czy rzeczywiście ten Niemiec został, czy on rzeczywiście uległ wypadkowi, tak jak głosi ta polska wersja, czy może jednak nie został pobity. Skąd w ogóle taka obiekcja? Ona wynika z czasu. Mamy informację niemiecką, że o dwudziestej pierwszej Polak został e, zatrzymany, Popławski, natomiast do pobicia miało dojść o osiemnastej. Popławski został oderwany od swojej matki, od braci, razem z braćmi wszyscy zostali zatrzymani i przewiezieni do Płocka. No więc w którym momencie miałoby nastąpić przez niego przekazanie informacji o tym, że widział gdzieś w oddali pobitego Niemca? A może on rzeczywiście, może rzeczywiście doszło do jakiegoś aktu przemocy. Może bracia Popławscy widzieli pijon, pijanego, zataczającego się niemieckiego rowerzystę, którego rozpoznali jako członka służby e, Służby Pracy Rzeszy i stwierdzili, że go pobiją. Może rzeczywiście doszło do jakiejś utarczki słownej, ponieważ my z góry zawsze zakładamy, prawda, niewinność strony polskiej, opresywność niemieckiej i to, że to na pewno było kłamstwo tego Niemca, który miał e, chcieć po prostu zrzucić odpowiedzialność za swoje spóźnienie na Polaka.
Takie jego widzimisię po prostu, tak?
No, dokładnie. No i to jest historia, która pasuje nam do pewnego stereotypu o Niemcach.
Tutaj jest dwa, dwadzieścia osób, tak? To jest pomnik dwudziestu pomordowanych. Wspomniałeś o czy, czterech braciach. Skąd zatem ta szesnastka pozostała?
To były osoby przypadkowe całkowicie, które były wyrwane z domów, z okolicznych, z okolicznych wsi. To nie tylko byli mieszkańcy Słupna, także okolicznych wsi, a nawet miała być to jedna osoba z Warszawy, która przyjeżdżała autobusem, który miał zostać zatrzymany, wyprowadzano stamtąd grupę osób i dobrano jednego całkowicie przypadkowego, nie zdającego sobie sprawy, być może nawet w jakiejś miejscowości, pasażera, który także miał dopełnić tę dwudziestkę. Tak trafiłem, na taką relację trafiłem w jednym ze źródeł.
A czy jest jakaś relacja, jak wyglądało to e, tragiczne wydarzenie, to co działo się tutaj z tymi...
Sama egzekucja, tak.
Tak, sama egzekucja.
E, pewnej skrupulatności niemieckiej zawdzięczamy relacji zbrodni minuta po minucie. E, ja tą relację przytoczyłem, pozwoliłem sobie przytoczyć w notatkach płockich, w artykule o zbrodni wojennej w Słupnie. Natomiast jak doszło do spisania samej notatki? Wspominałem już o konflikcie w administracji niemieckiej. Tam dochodziło do rozgrywek o władzę. Jedną ze stron był Pülmer, który był wysokim oficerem niemieckim, odpowiedzialnym za porządek na tych terenach, który postanowił zastosować ten środek odwetu zbiorowego. To nie podobało się pozostałym władzom niemieckim, nie ze względu na słabość do Polaków, co ze względu na strach przed potencjalnym odwetem polskim. Musimy zrozumieć, że te tereny miały stać się częścią Rzeszy, miały zostać zgermanizowane, ale póki co zakładano możliwość współegzystencji tu, współistnienia tutaj Polaków. Ci Polacy byli potrzebni jako siła robocza. Niemcy, część Niemców zwracała uwagę, iż dokonanie masowej egzekucji jako środka odwetu może spowodować, że Polacy zaczną z kolei mścić się na niemieckich osadnikach. Prawdopodobnie ten konflikt był właśnie genezą wysłania tutaj Bernarda Czary, e, żandarma niemieckiego, który przybył tu w stroju cywilnym, obserwował zbrodnie wmieszane w tłum gapiów i minuta po minucie zapisywał, co się działo. Wiemy więc dzięki niemu dokładnie, o której minucie został odczytany wyrok. Wiemy, iż teren był zabezpieczony stanowiskiem karabinu maszynowego. Wiemy z jego relacji, że przybyło na egzekucję wielu osadników niemieckich i ludności niemieckiej. Wiemy też, iż zgromadzeni Polacy najpierw sami kopali groby, w których mieli następnie zostać złożeni, a potem, że tak powiem, sami sobie musieli zakładać pętle na szyję. No minutę po minucie znamy przebieg tej tragicznej zbrodni, do której tutaj doszło.
Cała ta tragiczna historia rozpoczęła się od jednego mężczyzny, tak, od jednego niemieckiego e, wojskowego. E, czy na tym się skończyło? Czy dalej jakieś były wyciągane konsekwencje tego, co wydarzyło się tamtej nieszczęśliwej nocy?
Nie. Nie, dalszych konsekwencji nie było. No, zginął bezpośrednio Popławski, ścięty prawdopodobnie w Królewcu, w więzieniu w Królewcu. Zginęło tych dwudziestu Polaków zebranych tutaj, natomiast potem ta zbrodnia nie miała już jakby dalszej kontynuacji, także osoby bezpośrednio za nią odpowiedzialne, czyli w tym wypadku Pülmer, który wydał rozkaz, nie poniosły w przyszłości konsekwencji swoich czynów, ponieważ Pülmer dożył starości w Niemczech, ciesząc się spokojem. Były próby postawienia go przed sądem, ponieważ był to człowiek odpowiedzialny osobiście za śmierć około dwustu siedemdziesięciu Polaków w trakcie wojny, w tym biskupa nowowiejskiego między innymi. Natomiast ze względu na zły stan zdrowia on został uniewinniony. Jeżeli chodzi o samego żandarma, który rozpoczął całą tą sprawę, nie udało mi się trafić na żadne informacje dotyczące dalszych kolei jego życia. Mam jednak wrażenie, że życie z taką świadomością, iż jest się winnym śmierci ponad dwudziestu osób, na normalnym człowieku powinno pozostawać, pozostawiać ślad do końca życia. Pytanie oczywiście, na ile członkowie niemieckiego aparatu opresji byli osobami, o których można mówić jako o osobach normalnych, tak? Czy tam nie było jakiegoś wyparcia, które powodowało, iż oni potem sobie normalnie żyli.
Potrafili to wszystko po swojemu wytłumaczyć pewnie, tak?
Zdecydowanie tak.
Takich miejsc jak tutaj to w Słupnie na tych terenach jest zapewne bardzo dużo, prawda? Gdzie toczyły się walki, gdzie dochodziło nawet do przypadkowych zabójstw, bo akurat komuś nie podobał się ktoś, jego zachowanie i tak dalej, ale to tutaj w Słupnie jest takie wyjątkowe i szczególne dla mieszkańców tej okolicy, bo to bardzo często ich bliscy, ich znajomi i sam fakt, że tutaj za nami jest teraz w tym momencie nawet dużo kwiatów, zniczy, świadczy o tym, że pamiętają i to jest ważna pamięć.
Tak, jest to miejsce, w którym co roku odbywają się spotkania w rocznicę samej zbrodni. Część świadków zbrodni jeszcze do niedawna żyła. Miałem przyjemność przeprowadzać jeszcze wywiady z jednym z zatrzymanych przy okazji zbrodni Polaków, który w czterdziestym drugim roku miał szesnaście lat, kopał mogiłę i w zasadzie do, do samego momentu rozpoczęcia egzekucji nie wiedział, czy nie będzie jedną z osób, które zostaną powieszone. Ostatecznie jako niepełnoletni został zwolniony, na jego miejsce wybrano innego Polaka. Ale no właśnie to w ten sposób się odbywało. Stoi grum, grup, grupa Polaków, I na chybił trafił wybierane są osoby, które zostaną tego dnia zabite. Całkowita przypadkowość, tak? Ślepa sprawiedliwość niemiecka, odpowiedzialność zbiorowa za czyn, do którego być może doszło, być może nie. No mamy tylko relacje niemieckie, że miało dojść do pobicia e, oraz polską relację, polską legendę, e, że człowiek ten miał sam się przewrócić, wracając e, po pijaku. Niemniej jednak e, odniósłbym się jeszcze do tego, co powiedziałaś na początku. Chociaż w samym Słupnie nie mamy więcej miejsc, które by zawierało, zawierały pochówki zbiorowe ofiar totalitaryzmu niemieckiego, to musimy sobie uświadomić, że na terenie powiatu płockiego albo szerzej rejencji ciechanowskiej, do której należał powiat płockich, takich miejsc są setki, jeżeli nie tysiące. W zasadzie, jeżeli przeanalizujemy czterdziesty drugi rok, to co miesiąc w którejś z gmin powiatu płockiego dochodziło do zbrodni, do morderstwa na Polakach. Mamy takie miejsce w Bodzanowie, mamy tutaj w Słupnie, ale też w zasadzie każda z gmin, prawie każda z miejscowości została naznaczona ofiarami nie tylko wynikającymi z walki, ale też ze zwykłego terroru stosowanego przez Niemców, terroru, który miał bardzo jasno określony cel. Tak jak powiedział Hitler dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, osiemdziesiąt milionów Niemców czeka na nowe tereny na wschodzie. Trzeba oczyścić dla nich miejsce. I można powiedzieć, że temu wyzwaniu rzuconemu przez Hitlera w sierpniu Niemcy zostali wierni do końca wojny, planowo przeprowadzając eksterminację wszystkich tych, których uznawali za podludzi, a którzy im zabierali miejsce do życia.